Ja też chciałbym nie wiedzieć. Ale wiem. I widziałem. O! To jednak była nawet przyjemna zawartość skrzynki. Ajajajajaj. Ajajaj. O panie, no dobra. To mi się podoba. Jeszcze będzie trzeba to wpierniczyć w czaszeczce. I pójdzie wielkie odpalanko. Będę sobie stał tutaj i się odpalą się. Mój rekordzik. Jezu, jak to genialnie wygląda. Naprawdę fajnie to się prezentuje. I każdy ten Wither musi zginąć. No myślę, że z 2 godziny walka mi zajmie. Tylko zrobimy to na live, wiecie? Zrobimy to na live. Zrobimy to na live, tylko że w innym, że tak powiem tutaj, w innym układzie, nie typowo live'owym, tylko typowo do odcinku, bo ja z tego oczywiście, jak mówiłem, chcę nagrać odcinek. Albo w takim Mineconowym. O! Nie. Jeszcze trochę i będziemy tego Mineconu oglądać sobie coś nie coś. To muszę się dopasować trochę bardziej, wyżej. No spoko. Liczba osób jest, wszystko jest, co ma być. Liczba streamów będzie musiała być troszeczkę przesunięta. Ja nie pamiętam, gdzie ja mam powiadomienia o... Czyli mam powiadomienia, a donaty? Donaty tu? Czyli spoko. No. I co będziemy oglądać se Minecon se? I fajnie. No ale to jeszcze kilka tygodni. Normalnie jeszcze kilka tygodni. Co, czekajcie, co dzisiaj jest? Poniedziałek. To tak. Tydzień, 2, 3 tygodnie jeszcze. Leci ten czas! Tak, 3 tygodnie? Teraz tydzień, 2, 3... Nie no, 4 jeszcze około. 4. 3,5, coś takiego, nie licząc tego weekendu. Nieco ponad 3,5 tygodnia. Fajnie, na spokojnie. Kurde, no i kończymy ten sezon. Super. Dobra, moi drodzy, na dziś to było na tyle. Najważniejsze, że przygotowaliśmy sobie mechanizm. Teraz tylko wrzucę sobie czaszeczki do środka i będzie można walczyć. Zostanie mi tylko to. Skończenie piramidy. To będzie easy. Dam radę. Gdzieś pracujesz, czy czerpiesz pieniądze z YouTube? Zarabiam pieniądze na YouTubie i z tego się utrzymuję tylko, wiesz? Pyk, pyk, pyk. Nolif mówiła, że 100 widerów to śmieszny rekord. No i pewnie miał rację. No i twierdzę, że to jest jakiś wielki rekord, jeżeli tak naprawdę powiedział. Polecimy sobie jeszcze na spawn, wiecie?
Pyk, ciach, ciach i świetnie. Dla mnie jest to rekord, z którego jestem zadowolony. I chcę go pobijać co kilka sezonów gdzieś tam coraz bardziej. Potem pokonamy sobie kiedyś 130 witherów, kiedyś 200 może. Czyli tędy, tędy. No jakoś to będzie szło, moi drodzy. Jakoś to będzie na spokojnie szło. Uff. Piramida, spawn, withery i koniec. Super. Musi mi minąć jak najwięcej tutaj dni. 6600, jeszcze 400 potrzebuję. Przeskoczyć na 7000 dzień. Oczywiście liczba liczbą, ale przez ten czas jeszcze fajnie mi się te itemy na spawnie będą przepalały. Jeszcze tam zajrzę na chwilkę teraz, zobaczymy, czy nic się tam nie zapchało. Tam niestety czasem lubią się zapychać. Wiesz, że jak cię gonią pigliny i ukryjesz się za pigmenem, to one uciekają? No. Każdy o tym wie, przecież pigliny boją się zombie piglinów. Tak samo boją się niebieskich grzybów. Dla jaj. No. Ale będzie dziura ze wszystkich witherów. No, pamiętam, jaka wielka była przecież przy 100 witherach. Przy 111 będzie trochę większa. Zobaczymy, jak to będzie. Jeszcze 1000 kratek, to już jest ta dżungla. Tak, i myślę, że zrobimy sobie wielką walkę na live, a potem z tego zmontuję odcinek. Spokojnie. Które możesz umyć? No, przydaj się na coś. Aż 2 godziny? No, myślę, że tyle walka zajmie. Tyle, co ten dzisiejszy cały live trwa. Poprzednia walka mi zajęła około godziny z groszami, więc przy trochę większej ilości witherów. Czym? Będę musiał mieć dużo łuków. Kilka toporków z Smite 5. Chociaż nie, no jeden mi wystarczy, bo tym będę bił. Tym będę bił, wtedy withery będą szły. Szły naprawdę grubo. Dobra, dolecieli, się kimnę i spadamy. No dzisiaj 2 godzinki akurat posiedzieliśmy, czyli mniej więcej tyle, ile planowałem. O, cześć Ina, akurat na koniec wbiła się. No niestety, dzisiaj troszeczkę wcześniej zacząłem. Ale niedługo trochę więcej live'ów będzie, zwłaszcza z nowego sezonu. Ja się tutaj zamknę i będziemy działać. Myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie z planem, to w piątek, moi drodzy, zaczniemy wielką walkę. No dobra, to ja wam dziękuję pięknie za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach, na kolejnych live'ach. Będzie się działo, dzisiaj jeszcze będę nagrywał odcinek z Bettercrafta na jutro. No i jakoś to będzie szło. No. Trzymajcie się, moi drodzy, do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Na razie, cześć, pa, pa, hej.